Że ona jest pełna. Muszę się jakoś cudem natury odlać. Nie wiem, czy mi się uda, bo sikanie nie jest na zawołanie. Chodzi o to, żebyście wiedzieli, że można wypić mocz i nic się nie dzieje. Swój własny. Cudzego nie, broń Boże, cudzego nie pijcie. Bo to się skończy źle. Nie wiem, kurwa, jak ja mam się odlać teraz w tą butelkę. No ale kurwa, mówiłem, obiecałem wam, że wypiję ten mocz. <laughs> Hehe, co śmieszniejsze. Także mam, kurwa, teraz problem z klękaniem, żeby się wysikać. Bo dosłownie materiał przed chwilą zrobiłem, się napiłem tego moczu i cholera jasna, no właśnie sikam. I cholera jasna, powiem wam szczerze, że się nie nagrało nic na kamerę. Także mam nadzieję, że teraz się nagra. Czemu takie rzeczy robię? Bo jakiś facet chodzi przede mną, a ja sikam w butelkę. No dużo nie było. O, na spacerze. Dużo nie wyszło, jak widzicie. No bo wcześniej było więcej. Ale się nie udało się nagrać, no. Ale to jest... To są moje siki. To naprawdę to są moje siki, nic więcej. Zaraz wam powiem, jak smakują. Słonowate. Słonowate, no. Tak jak wcześniej, tylko że cholernie żałuję, że nie nagrałem. Słonowate. A to jest dlatego, jak ludzie chcą przetrwać, nie, ja nie muszę, tylko chcę wam pokazać. Z mordy tylko strasznie wali potem. Och, ale to cholernie wali. Mówię wam szczerze. No.